Lożki wszystkim, ja jestem Dark Enzio i zapraszam was na kolejny odcinek serii Przygody z Margonem. Dzisiaj sobie ubijemy Atalkę, bo solo bym nie dał rady. Jak wiecie, Atalkę jest strasznie, ale to strasznie trudno usolować. Dobra, zbieramy tutaj ekipę, już mam Rodono. Aha. Gdzie on jest? A on tym idzie. Okej. To ja robię cięcie. Okej. Już mam tutaj drużynę, więc bijemy. W kogo ona bije? Jeszcze w nikogo widzę. Dobra, auto. Łe. Jakie gówna. Do Tuni pójdzie. Aha. Okej. Dobra, sprzedamy to u Tuni. Co ja tu jeszcze mogę sprzedać? To, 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 to. To, to. Co ja tu jeszcze mam? Chyba tyle. Dobra. Idziemy na drugą. Na inny świat. I co ja tutaj robię w ogóle? Chyba szukałem opka.
W ogóle nie mam pojęcia, co teraz nagrać. Tak nagrałem Atalkę. O, jest grabek, więc chyba go ubiję. Błagam, opek. Niech będzie opek. Stoję na tym torloku i stoję. Już mi jedna lega lotła. I muszę jeszcze łapki wylotać. Jeśli mi naszej lotnie, to się wkurzę. Opencjuszu, gdzie ty jesteś? Opencjuszu. Kostencjusza już biłem. Niestety worek zwykły. Bo Unii nie ma, ani hero. No, no, no. I nie ma frajera. Jeszcze muszę w Andarum zobaczyć. Oj, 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 zapomniałem walić błyska. Panie. Spokojnie, pan. Spokojnie. No! Spokojnie! No!
Jakie gówno. Do Andarum chyba miałem iść, tak? Tu nie ma cwela. Tu też nie ma cwela. No, jest cwel. Dobra. Lejemy. Ajajaj, zapomniałem błyska walić.
Ja hejterom daję moc, dla nich mój rap to pożywka, a kolegom po fachu już powoli pęka żyłka. Nie kumają mojej jazdy, jestem z innej parafii, niewygodny dla truskulu szef syntetycznej mafii. Tworzę fanatyczny odłam, rozpierdalam szufladki, mam rzeszę wiernych
Ej, spokojnie.
Ja pierdolę truskul i na newschool też wykładam lachę, robię
No, spokojnie.
I z tego kurwa znasz mnie, daj mi dowolną pętlę.
Zaraz założę hero błogo i...
Nie ma takiego bitu,
No, i założę. <laughs>
Ilu raperów nie nagra pod taki beat? Oni boją się opinii.
No kurde, tak blisko. Dotyk, proszę. Proszę. Błagam. Ja. Jak wygram, to jestem koksem. Serio. Naprawdę? Nie ma uja we wsi, jeszcze raz wracam. Dobra, wracamy na opka. O ile mi taki jeden cwel nie wybił. Parakimi czy jakiś tam frajer. Ten. 103. W ogóle on na prymie nie powinien grać. Wszystkich herosów soluje, frajer. Jest? No nie ma, oczywiście. Ale będę frajera dedał. Ja nie mogę.
No co za cwel. Gdzie ja tu jestem? O Boże, Utuni. O Boże. Zobaczmy, czy jakieś PH są na goblinach. Znaczy w sumie to nikt nie zabrania bić herosów solo. Ale no kurde. Niech gra na privie, no to woli mieć jeden lot i to Unii, czy woli mieć lepszy lot, czyli więcej lotów i może być w tych więcej, Jezu. No więcej her po prostu, o to mi chodzi. A ten cwel zachowuje się, jakby grał na zwykłym świecie. No ja pier papier. 4%. No. Dobra, czekajcie. <laughs> Chcę, żebym wbił na TS-a i z nimi nagrał. Dobra, na to cięcie.
Czy goście mieli Manticora, to gość sobie zostawił tylko tego.
Eloszki. Jakby co, jesteście na wizji teraz. <laughs> No, więc ze mną jest Rodono i Tajrimek. Jak chcecie, to możecie się przywitać, jak nie, to nie. <laughs>
Dał, nie wiem, jakiś tanka za jakiś tam
Czekajcie, muszę zobaczyć, czy was słychać. Dobra, teraz was będzie lepiej słychać już.
Przez cały tydzień powiedz, kto ciebie męczył, wszystkich mi
Koleś mi wybił opka, rozumiesz to? Na Speranzie.
Jak ci wybił?
Biłem solo opka i zostało mu 4%. I koleś Parakimi czy jakiś tam frajer wybił mi 103 łowca.
A wiesz, jak ja miałem? Patrz, znalazłem opka, nie?
Nie tam.
No.
I się przelogowałem, bo mu mi się chciał PvP. Loguję się i już mi wybił jakiś zgryt.
No to pewnie ten Parakimi to jest taki cwel w ogóle.
Nie, tamten to był tanc.
Tivold miał tak, że bił zbrojka solo i mu 7%.
Nie, teraz zabiłem zbrojkę, będzie na filmie.
No ale ważne jest to, że
I zabiłem opka prawie.
Zabiłeś?
Zabiłem opka prawie a zbrojkę zabiłem. Z opkiem i 3 dotyki weszły.
No właśnie.
No kurde, ale mi cebekami nawalał. Znaczy tam walnął mi chyba 4 cebeki.
to będzie duży.
Co ty słuchasz, Rodono?
Filmik oglądam, gdzie jest taka muzyka.
Ziemskie porno.
Bo ja to Tivold.
A jak śpię na łapkach, ale już potęskniłem.
<laughs> Na Tarchunie? Czy na czym?
Biorę rozbieg z kilometra.
Spokojnie.
Nie będę to się. Ty byś się zmęczył, zanim byś dobiegł kilo.
<laughs>
Ty to byś się po metrze zmęczył.
A ty też.
Ten w ogóle jakiś, lajko jakiś król lew przygody Simby.
Co?
Kto?
No ty Tivold.
Obejrzyj sobie to. Obejrzyj.
O,
Nie, wolę to.
Ja.
Tivold to się ogląda.
Biorę rozbieg z kilometra.
Obejrzyj sobie przygody Simby.
Co obejrzy? Ja wolę biorę rozbieg z kilometra.
Zmęczyłbyś się, mówię.
<laughs> Jezu, jak na tego Worundziela się długo idzie.
To jest tak, najlepsze jest to w tym, że tak spokojnie. 10, 20, cm, 30 cm. A później bakteria. <laughs>
<laughs> Wyślij to na TS-ie.
No to ostateczne uderzenie.
Wyślij mi to na privie tutaj.
Najlepszy jest ten koleś, który się śmieje.
Jeszcze raz to obejrzę, ty.
Wyślij mi to co w Margo E. Znaczy na privie w Margo wyślij mi to.
I co leżysz, suko, co leżysz? Chyba nie żyjesz, no to ostateczne uderzenie.
Kolanami na ryj.
To nie jest ten najgorsze. Tivold tak łebi pewnie. No nie Tivold?
Ta.
A tak w ogóle nagrywasz jeszcze?
Nagrywam, nagrywam.
To jakieś filmiki łączę, co to tam? Na filmie filmiki oglądam.
Jezu, ale ja to muszę pokazać. To jest...
To Tivold na filmiku ogląda filmiki?
<laughs>
Mhm.
Co zrobić, jeśli dziewczyna was odrzuci, bo miałem taki właśnie przypadek.
Jaki debil. Dobra, jeszcze raz to muszę obejrzeć.
To było 2 lata temu na wakacjach, byłem taki właśnie zakochany w takiej Alicji.
Kolanami na ryj.
Bardzo właśnie miła dziewczyna. No i pewnego dnia poszliśmy właśnie na plażę. No i tak zakochałem się w niej, był taki zachód słońca, było naprawdę romantycznie. No i postanowiłem, że ją obejmę, bo ja byłem takim nieśmiałym właśnie chłopakiem. No i wstydziłem się robić takie rzeczy, no ale ją tak właśnie objąłem tutaj i no i tak siedziałem, ale ona się zapytała, co ty kurwa robisz? No a ja mówię, że a no to ja tak wiesz, zawstydzony, no to biorę tą rękę tak z powrotem. No i tak nie wiem co powiedzieć, no to tak się odsuwam. Tak 10 centymetrów, 20 centymetrów, tak 30, tak kurwa pół metra!
Biorę rozbieg, kurwa, z kilometra, jeb i w klatę, wyjebało ją, kurwa, 530 kaczek zajebała po Bałtyku, wyjebało ją do Szwecji. Kurwa, na następny dzień płynę promem do Szwecji, kurwa, Patrzę, suka leży na plaży, kurwa, co leżysz?
Tivoldami na ryj.
Co leżysz, dziwko? Co, chyba nie żyjesz, no to kurwa jeb, ostateczne uderzenie kolanami na ryj, nie? Kurwę tak wyjebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze, no i chyba tyle z tej historii.
Ja nie mogę.
Tivold. A wiesz, że musisz takie przed filmikiem dać takie coś, takie plus 18.
<laughs> Czemu?
Bo w tym filmie jest zawarta przemoc.
Gdzie? Jak? W Margonem? PvP?
Nie. Tym z kolanami na ryj.
No to zrobię plus 18, no.
Bo ja sam tyle nie ma.
<laughs>
Wszędzie ten sam schemat, jaki kraj, taki Łatwy szmal, wpuszczasz ich na jeden sezon, dajesz poczuć ich władzę, fame na jeden miesiąc.
Kolanami na ryj.
Ale skoro on tak siedział, no nie? To on by ją w plecy walnął. Z tego miejsca co ten kopał.
No.
Bo się odwróciła.
<laughs> No to na początku jest.
No bo wiesz, aż on tak kilometr musiał przebiec, nie? Więc trochę czasu minęło.
No. Ona patrzy, gdzie on jest.
No i nagle takie BUM. 530 kaczek.
Normalnie szarpsza od chwilę.
Wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę beat od progu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, wydawaj głośniej
O Boziu, gdzie on jest?
Ciekawe, czy uwalę Krogora.
Który masz level?
3-5. I dosyć chujowe eku.
<laughs> No to nie. Nie ma szans.
Dlaczego?
<laughs>
Jak w ogóle pokonam tą jego obstawę.
Gdzie to się szło? Magradit?
O kurwa, pół HP super.
Nie, Wyspa Wraków. Jest, nie zabił mnie Sfer.
A idź w pizdu, 17% zostało.
<laughs> No to chyba dobrze, w takim słabym eku.
Słabym. Słabe eku to ja mam na ATS.
Ta!
Tam to jest tragedia ludzka.
Full lega!
No i to czego? To jest słabe. Bo nie ma błoga z dotykiem.
Z kim padłeś? Z nikim nie padłeś jeszcze.
Padłem z gąsem raz.
O Boże, ale to E2 się nie liczy.
Kolanami na ryj. To się dwa się nie liczy, wszystko się liczy. Patrz, pokazać ci, jak pokonałem Kelę.
No ja pierno, co za frędzel, no jak mi mógł wybić opkę? Ja tego nie rozumiem, no.
O, Atalka jest gdzie?
Co?
Atalka.
Atalka?
Mhm.
Już była dawno.
No wiem.
I zobacz jak kupiłem Kelę.
Kela. Kela. No ja też go ubiłem.
A Hele to każdy klepie.
On jest słabszy nawet ode mnie.
Ja też go ubiłem, więc wiesz.
I on tam mówi, gdybym miał łapki, to bym cię pokonał.
Ta, gdybym miał kurde łuk lega, to byś leżał.
No jakby taki był.
No. <laughs>
No, właśnie w tym jest sens tego, że tam nie ma sensu.
Dobra, Tivold, idę cię zdedać na Worundiel.
Ok, ale jestem na WW, na Dave Immortals.
To chodź na ten, chodź na Worundiela.
Tivold, dlaczego mi usunąłeś zastępcę?
Bo mi co chwilę logasz!
<laughs> A skąd mam wiedzieć, kiedy ty jesteś, jak ty siedzisz na Speranzie i ciebie tutaj nie ma?
Jak na Speranzie? No bo ja logam na Wurdiela, na Speranzie logam i na Zemenie expie.
A że wczoraj napalał, bił trzy lewy.
Mam 104 prawie.
O patrz, pokazać ci multikonto Tivolda?
Dawaj.
Wytrysek.
<laughs> Czekaj, muszę zobaczyć.
Nie, patrz.
LOL. <laughs> Jaki typek.
<laughs> Tivold.
Jaka małpa. Tivold. <laughs>
To jest Tivold, tylko multikonto.
Tivold.
Tivold.
Ja nie ulekałem się.
Nie no, podaję na panel, nie?
Ok.
Tivold, lecisz już tam.
Masz bana.
Tivold, wiesz, że czeka cię Syberia.
Ej, no ja nie padnę. Dobra, spokojnie, spokojnie.
Bo nie padł.
Jest, wygrałem.
Spokojnie na wojnę.
Wygrałem, wygrałem.
Tivold, chodź, wejdź na ten stick, to ci pokażę zacne legendy.
Nie.
Znaczy, a kurde.
Tivold, wiesz, że wylecisz na Syberię, jak nie odrobisz?
Ok, wiem no.
Jeszcze nam musisz oddać.
Cicho.
Cicho.
Reputation.
Co?
Się pierdoli.
Lol.
Mhm.
Co to jest?
Co?
Pisało mi Dave Immortals musi dokończyć walkę, jak on z nikim nie walczył. Lol. Ale to było dziwne. Ej, lol, przebo! Od razu.
O, Tivold.
Co? Gdzie?
<laughs> Na worku, chodź tu gdzieś. O tu.
Jestem na ten stick. Znaczy na...
Byłeś tu, o, Worundiel.
Czekaj, czekaj, czekaj! Czekaj, biję z tobą.
Rej, to. O, Tivold.
Elo.
Lega.
Hello Michaelo, dodaj go tam.
Lega.
Handel. Handel! Handel!
No nie. <laughs>
Handel śmieciu.
No, szybko, szybko.
No co?
Handel.
A, okej.
No, gówno.
No.
Jest takie zacności.
Łapki bym chciał najbardziej.
To jest bardzo niezacne, bo to jest twoim podpisem, ale
Ha, mój podpis.
Łe, weź, chowam to lepiej.
<laughs>
Bo jak twój podpis, to lepiej ten, usunąć.
Tajrimek wraz z kompanem. Powinno być Tajrimek wraz z Tivoldem.
No nie, to chyba wywalić do łapki.
Tarimek wraz z jakimś leszczem.
Zniszczyłbym ją.
<laughs> To jest moc.
Tak powinno być, stary Imek wraz z jakimś leszczem.
Zobaczmy, co lotło. Łe, hero zbrojka tylko. Jakie gówno.
Dobra, idę na Tarhunę ekspać, na orka. Nie, przypadłem.
Ej, wiesz, że HKL już nie ma tego, Masuje Dzika?
Co?
Już nie ma, nie nazywa się Masuje Dzika.
Aha.
No bo zarządca Prosperity miał nick Basuje Dzika.
Ok. Zrozumiałem.
Teraz już się nazywa jakiś czerstwy.
Ale tam teraz zasady zmieniają.
No to będzie jakiś zwykły świat jakby.
To tam chłopie będzie do godziny PvP, że ma jest tego gościa, który ma 300, ten może piątego.
Ale pierwszego nie.
I kurde, jeszcze będzie takie coś, że tam chyba z rekrutacji z 1000 osób ma dodać
Może by tak do 1000 osób dobić.
Ja usuwam tę postać.
Co mówisz? Że co? Usuwasz postać?
Usuwam postać stąd.
No ja też tak, ja też usunę jak tak będzie.
Ja się tam nie chcę grać, mi wystarczy ATT z Tarhuna. Nie muszę.
Idę rozwalić zbrojka po raz drugi.
No, chyba ciebie.
Nie.
A ja normalnie idę rozwalić Kele po raz drugi.
A ja teraz z tego.
A ja idę rozwalić tylko Toyota po raz 400 przez 7 miesięcy go napierdalać.
I każdy mówi, że trop lepszy niż pal. A Kela ma kurde wszystko na większy level, łuk i tak dalej i co?
Ale nie ma przewagi.
No, ale jakby była znaczy jakby miał taki równy level jak ja, to i tak bym mu dał.
Wiesz, że jakby była przewaga, to cię klepał.
No, kryty by mi walił, no, ale zobacz. To jest tak jakby bez przewagi. Po pierwsze ma lepszy łuk, bo ma już na 180 za PH. No i wszystko ma lepsze, no hera i tak dalej.
Nie kłam.
No.
Mam już w niewyższe oczy.
Na profilu. Ej, no od razu CBK. Lol, ile go klepałem.
Kela.
A ja zawsze mówię, no i Cebek na koniec walę Tivoldowi Cebeka na
Jest! Chyba wygram. <laughs>
Weź PvP z jego i Zargo.
Dam wam 100. 100 M na Tarhunie, zapierek z Zonosa na ATT.
Kto ja? Zidargo?
Zapierek czego? Z Zonosa?
No.
Nie. Nie gram na Tarhunie.
A w ogóle ten.
Ciekawe, kiedy ten mecz, ten turniej Lola.
I tak przegrasz.
Ja kurwa wykieruję.
Tak, bo będziesz najgorszy.
Kuba. Jest.
Potem będzie tak. Pierwsze miejsce Sary i mistrz gry wykierował 15 meczy.
Mhm, tak tam będą tylko dwa mecze.
No i chuj.
Nie.
Wykierował 15 meczy tutaj. Łącznie staty to milion killi, 0 deadów,
Miliardy deadów.
miliard zabitych stworów.
Tak, zero farmy.
No, zabite stwory to jest farma.
No wiem, ale ty byś miał zero.
Nie, miliard. Tyle się mieć zero farmy.
<laughs> Da się.
To najlepsze jakie
No dobra, to chyba będzie tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć.